Witajcie, ja jestem Jax, to nowy odcinek z Zagrajmy Pokemon Diamond. W tym odcinku ruszymy dalej. Co, nic nie ekspiłem poków, ponieważ mi się nie chciało za bardzo. I tyle powiem, no. Ruszamy na jedno miejsce w tej chwili. Zrobić nową rzecz. Chodzi mi o budynek zespołu galaktycznego, czyli zespołu G. Mogę się zmierzyć z tymi ludkami. Wspinając się coraz wyżej w tym. Szczególnie chcę powoli przechodzić tę grę, no sorry, że nie było długo strasznie odcinka. Więc tak, polecam oglądanie też wideo na kanale Mystic Studio TV. Kto lubi, ten ogląda, nikomu nic nie każę. Więc tak, mam 2 na 2 do walki. Czyli Buizel i Staravia. Więc tak, Staravia załatwi jednego i drugiego, prawdę mówiąc, jeśli będzie chciała. Nasz kochany Buizel, no nie koniecznie. Niekoniecznie zwycięży od razu. Szczególnie Staravia jest najszybsza z tych wszystkich poków i ma pierwszy ruch. Potem będzie pewnie Buizel, ponieważ Wurmple jest nie dosyć szybki. I Buizel nie wykończy go oczywiście. Buizel nie jest... Watergun nie masz takiego dobrego efektu, chociaż... Nie wiem, może krytyk? Nie, na pewno nie. Jeszcze mam jednego poka do pokonania, więc to nie jest takie złe, że nie zostałem... <laughs> Nie no, to jest złe. Dawać następny. Glimeo. Glameow. To jest następny Pokémon z naszego kochanego. Więc tak, już robię to samo co przed chwilą. O, fuck out. Dobra, nieważne, jesteś. Fuck out. Atak dobry. Oczywiście Glameow, nie wiem czy... Oczywiście już dobrze Staravia jest daleko levelami do przodu, więc to nie jest problem, by pokonała jakiegoś tam Glameowa czy jakoś tak. Jest flinched, o to źle. Się zatrują, się wścieknę. No i ja... <laughs> Żebym wykrakał. <laughs> Oczywiście Wurmple. Oczywiście następnym Pokemonem, jaki wyjdzie, jest pewnie Zubat lub Glimiał lub jeszcze jakiś tam inny cwaniak. Jaki cwaniak wyjdzie tym razem? Bo z tym cwaniakiem będzie... O, jeszcze Cascoon może być, jeszcze ewolucję Wurmpla. Wurmpla? Tak, ogólnie teraz załatwi go Staravia i to będzie koniec walki. Super effective, yeah. Teraz zmierzę się... Doszedł dalej przez ten tam. Miejmy nadzieję, że mam jakiśkolwiek antidotum. Antidotum mam jakiekolwiek, bo mi się przyda bardzo dobrze. Bardzo mi się przyda. Tego chcę. Więc mamy jakiegoś antidotum. O, mamy PH Berries. Use. Staravia. I już mamy spokój. Możemy wchodzić wyżej. Tam też będą jakieś walki. Byłoby nudno. Prawdę mówiąc, jakby walki nie było. A oni co, na komputerach jedzą no life jedne. Ogólnie teraz chodzę do szkoły wyższej. Skończyłem gimnazjum w tamtym roku, więc teraz chodzę do wyższej. No i oczywiście to jest technikum, więc trochę mniej czasu miałem na nagrywanie niestety. Oczywiście w weekendy mogę robić sesję po 2 godziny i mam spokój na jakiś czas. No oczywiście, nie będzie tak nie spamowałem nigdy tak filmikami, tylko na początku. No to wiesz, Pokémon nie są takie... Ogólnie też bym chciał przeszedł tą grę dosyć szybko, ale ogólnie nie przyciągają mnie tak bardzo, żebym grał w nią kurwa 10 godzin. Tak jak niektórzy robią, grają sobie w Poki 10 godzin. Strasznie ciężko się buduje XP, to też odpycha mnie, ponieważ jestem przyzwyczajony do expienia na przyspieszeniu, czyli siu, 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 siu i Pokémon ma super level. To jest bardzo... Oczywiście... No, to nie jest złe, no, bo przyspieszenie to jest takie coś, że jakby nie można przyspieszyć na zwykłej konsoli, to nie można przyspieszyć gry. Taka jest prawda. No, tylko przyspiesza się na emulatorze. Jeśli no, nóż GB nie ma tego. Oczywiście no, zwykłym nóż GB, bo jest jeszcze nóż GB Zoomer i tam jest oczywiście. Można przyspieszyć to, można sobie pomóc, tak prawdę mówiąc.
Oczywiście to nie jest <coughs> Zoomer, to jest zwykły nasz GBA, więc niestety nie będę mógł przyspieszać, więc ekspienie przeciąga się kosmicznie długo, więc lepiej walczyć z wszystkimi za koleją. Oczywiście z przyspieszeniem bym to szybko dosyć przeszedł i oczywiście nie byłoby tych walk. I ogólnie byłoby raz, dwa, trzy, giniesz ty, raz, dwa, trzy, cztery, mój Paul zginął, bo za szybko nacisnąłem atak i tyle. Oczywiście masz zawsze czas, żeby zastanowić się przed atakiem, ponieważ zanim wbijesz, atak klikasz tylko spację i ona no, już wybiera, już masz wybrany atak ostatni, który używałeś, czyli trrr, już jest włączony, nawet nie zdążysz, nie można tego cofnąć. Może ma się save'a. Niech Halloween oczywiście nie interesuje ten czego, ponieważ ten atak polega na... Zaatakuje tym atakiem Poka, to on ucieknie. Czyli no zmieniam, musi trener drugi zmienić Poka, bo inaczej nie... W sumie może to funkcjonować. Walcz. Więc to jest oczywiście drugi komandor zespołu G. Commander Jupiter. Czy Jupiter. Oczywiście Zubat, twoja Staravia. Oczywiście muszę, może przy następną chwilę to trochę poekspię moje poki i zrobię po prostu, żeby miały wyższe levele. No, Giga Drain. O tym Mendo. Też to nie ma efektu na Pokemony ptaki. Takiego dużego. Oczywiście Quick Attack wykończy sprawę. Nie trzeba inwestować od razu Wing Attackiem, ponieważ może się pojawić Pokémon, który mnie zdenerwuje zaraz i nie będę miał jak go zniszczyć. Są Pokémony, które po prostu mają ataki, które zabierają PP, czyli punkty no, ilość używania tych ataków. Jeszcze do tego zabieram berries. Dosłownie nie mogę, nie ma. Oczywiście nasz kochany Skuntank jest dosyć dobry jak na swój, no, jak to mówię, no, dosyć dobry. Jest on dokładnie jest dobry i to się nie ukrywa, no ale oczywiście jeśli nie zostanie uzdrowiony w ciągu chwili, to bye bye. Staravia mu pokaże, w którą stronę uciekać. Smrodopok. <laughs> Oczywiście dzisiaj ta walka nie była aż tak bardzo skomplikowana, a Skuntank nie żyje. Tak. Mamy już 24 poziom. I oczywiście pokonaliśmy drugiego komandora zespołu G. Oczywiście nie jest bardzo on cwany. Można go pokonać. I tyle. Goodbye. Tak, uratowałem jego poki. Musi dać mi jakąś nagrodę za to. Tak sądzę. Jeśli nie, no to trochę będę musiał się wściec. Nie wiem. Każe mi iść do sklepu z rowerami. Lowelek. Ciekawe, czy można sobie wybrać rower. <laughs> Oj, widzicie, to jest to. Za każdym razem trzeba ścinać to drzewo. Więc jestem już z powrotem. Widzicie, trochę zmieniło się. Chodzi mi ogólnie o czas, bo musiałem jeszcze coś zrobić i mi się dopiero teraz to przypomniało. No i ogólnie, no co miałem zrobić? Musiałem iść, a czas mijał. <laughs> Tak to już jest. Zrobię jeszcze tutaj jedną rzecz, to już będzie koniec odcinka, bo to nie mamy sensu przedłużać, bo musiałbym wchodzić w nowe wątki i to trochę by też zajęło. Ogólnie dostaliśmy nową część Pokétch, która jest tutaj, o.
Mamy iść do tego sklepu z rowerami. Rowerkami. <laughs> Jeez. Siemanko. Jesteśmy bicycle. I mogli wypróbować ten oto rower. Muszę wejść do bara i oczywiście sobie ten rower wstawić jako B. Oczywiście, co? Możemy już teraz jeździć. Ale jest szybki, naprawdę, jak no. Naprawdę nie kłamali. <laughs> Jest dosyć szybki. Prawdę mówiąc, ale na razie kończę ten odcinek. Pokazałem właśnie, jak zdobyć rower. I się z wami żegnam. Oczywiście najpierw sejwuję. Więc na razie do następnego odcinka.